Cześć, witaj. Wygląda na to, że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie najlepszym rokiem na zakup mieszkania inwestycyjnego na wynajem od wielu, wielu lat, a ceny mieszkań niedługo znowu zaczną rosnąć. Dlaczego? Zapraszam do oglądania tego wideo. Nazywam się Maciej Gołębiewski i od sześciu lat pomagam inwestorom kupować dobre nieruchomości na wynajem. Jak wiesz, wiele osób gorączkuje się i dyskutuje na temat, czy ceny nieruchomości będą rosły, czy będą spadały, co się z nimi będzie działo. I łatwo dyskutuje się o przeszłości, bo jak to niektórzy mówią, analiza skutecz-, wsteczna zawsze skuteczna. Tymczasem mi się udało znaleźć nie tylko analizę, ale i model ekonometryczny, który mówi o tym, jak będą kształtować się ceny mieszkań w Polsce do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I trzeba tutaj powiedzieć, że jest to wielka zasługa firmy Credit Agricole, która publikuje regularnie na swoim, e, swojej stronie pod tytułem Makromapa analizy wynikające z modelu ekonometrycznego, mówiącego, jak te ceny będą się kształtować. Więc wielkie brawa dla Credit Agricole. Ale zanim opowiemy o wynikach tej analizy, to chcę Wam powiedzieć, że na pewno widzieliście wiele takich wypowiedzi ekspertów, rzeczywistych ekspertów albo samozwańczych ekspertów, którzy mówią o tym, co się będzie działo. I ja sam widziałem historię pod tytułem teraz czeka nas fala bankructw, mieszkania będą wyprzedawane, bo ludzi nie będzie stać na obsługę kredytu. Ale nic z tych rzeczy. Słuchajcie, takie rzeczy dzieją się, owszem, ale w Stanach Zjednoczonych, nie w Polsce. Polacy są to osoby bardzo zdyscyplinowane, jeśli chodzi o spłatę kredytów i naprawdę nikt nie przewiduje, kto realnie stąpa po ziemi i że będą Polacy pozbywali się mieszkań dlatego, że nie są w stanie obsługiwać kredytu. Sam znam osoby, które mówią, czekam na falę bankructw i mówią tak już od trzech lat, tracąc pieniądze na inflacji i nie inwestując, nie podejmując decyzji. W związku z tym ten wysyp komentarzy jest naprawdę dość frustrujący. Co więcej, bazuje to często na anegdotach i ciekawostkach, a nie prawdziwych analizach ekonometrycznych. I teraz zobacz, ja rozumiem, mamy swoje opinie, dzielimy się nimi, ale powiedzmy wyraźnie, to są tylko nasze opinie. A najbardziej bawi mnie, kiedy pada pytanie, co będzie działo się z cenami mieszkań i odpowiadająca osoba mówi, nie wiem, nie mam przecież szklanej kuli, ale uważam, że... I tutaj występuje cała tyrada argumentów za tym, że albo ceny będą rosły, albo ceny będą spadały. Prawda jest taka, że w odpowiedzi na tak trudne pytania pomagają modele ekonometryczne. Ekonometry to strasznie ciekawa branża, dziedzina ekonomii. Sam miałem wprawdzie z nią duże problemy na studiach, ale naprawdę potrafi odpowiedzieć na niesamowicie skomplikowane pytania natury ekonomicznej. I jak wiesz, oglądając ten kanał, do którego subskrypcji Cię zachęcam, nie, nie interesują proste odpowiedzi i, odpo-, i takie skrótowe myślenie. Na przykład, kiedy wiele osób dyskutuje, czy nieruchomości chronią przed inflacją, ja odpowiadam, sprawdzam, chcę zobaczyć, czy rzeczywiście tak jest, na jakich warunkach. Nagrałem o tym oddzielny film, gdzie sam, nie satysfakcjonując się odpowiedzią, że tak, nieruchomości zawsze chronią przed inflacją, bo nie zawsze chronią, pokazuję Wam, co pokazują prawdziwe dane analizy, pod jakimi warunkami te mieszkania owszem w długim okresie chronią przed inflacją. Zapraszam do tego filmu, tam zobaczysz, jak podchodzę do takich tematów, ale Teraz wracając do Credit Agricole i ich, ich, ich bardzo ciekawego modelu ekonometrycznego. I tak, słuchajcie, ważna rzecz, to jest model. Model, który projektuje cenę mieszkań w Polsce do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I co więcej, Credit Agricole nie tylko pokazuje wyniki tego modelu, ale dyskutuje z nami w tych publikacjach, co się zmieniło, jakie czynniki biorą pod uwagę, dlaczego coś źle przewidzieli. I chwała im za to, że też cofają się, opowiadając nam, jak ten model zachował się w przyszłości, dzięki temu możemy ocenić jego przydatność. To jest bardzo ważne, że robią update'y regularne. Poprzedni był w kwietniu, teraz ostatni jest świeżutki, dosłownie z przełomu listopada i grudnia dwa tysiące dwudziestego roku i dlatego śpieszę go Wam dzisiaj przedstawić. I teraz słuchajcie, powiem Wam najpierw, co Credit Agricole uwzględnia w tym modelu, potem powiem Wam, jak Credit Agricole ocenia, jak ten model funkcjonuje, bazując też na przeszłości, jak on się sprawdza w przeszłości, czyli de facto na ile on jest realistyczny i miarodajny. I na końcu creme de la creme, czyli co będzie się działo z cenami w dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Więc pierwsza rzecz, co analitycy Credit Agricole biorą pod uwagę w tym modelu ekonometrycznym jako stałe zmienne, strukturalnie wpływające na cenę mieszkań. Pierwsza rzecz, którą tam zakładam, to jest inercja cen. To znaczy, że ceny na tym rynku wolno się zmieniają i trzeba naprawdę wielu czynników, wielu elementów, które naraz sprawiają, że coś z tymi cenami zaczyna się dziać w przeciwnym kierunku niż do tej pory. Patrząc też na długie trendy, to jest bardzo dobre podejście, szczególnie w nieruchomościach, gdzie jak wiemy te ceny ruszają się bardzo powoli i są to wieloletnie zjawiska. Drugi czynnik, który biorą pod uwagę, to stopa bezrobocia. Dla nich stopa bezrobocia jest czymś, co świetnie odzwierciedla stronę popytową rynku mieszkań, no bo pokazuje, jaki jest popyt gospodarstw domowych na zakup nowego mieszkania, bo odzwierciedla sytuację na rynku pracy. Jaki jest w związku z tym, jaka jest zmiana wynagrodzenia, jakie są zdolności kredytowe, czy jest jakaś obawa o utratę pracy. Te wszystkie elementy ogniskują się w jednej zmiennej, jaką jest bezrobocie, obiektywnie mierzone przez wiele lat, które możemy sobie analizować. Trzecią rzeczą strukturalną, którą biorą pod uwagę, to strona podażowa, czyli jaki jest koszt wyprodukowania jednego metra kwadratowego mieszkania w związku z tym, jak się zmieniają ceny materiałów budowlanych. I konkretnie wskaźnik zmiany cen materiałów budowlanych jest dla nich takim głównym driverem tej analizy. To też jest czynnik, który jest mierzony konsekwentnie od wielu, wielu lat przez wyspecjalizowaną w tym firmę, więc można sobie świetnie kwartał po kwartale mierzyć dynamikę e, zmian e, materiałów budowlanych. I później, jak można przeczytać też w ich szczegółowym omówieniu tych wyników, do czego zachęcam, nakładają dodatkowe, już mniej strukturalne, a bardziej jednorazowe czynniki, które dzieją się na przykład w tym kwartale czy w tym półroczu i mogą mieć wpływ na zmianę cen. W związku z tym, jak widzisz, uwzględniają naprawdę wiele rzeczy ważnych, nie anegdotycznych, tylko strukturalnych, a do tego jeszcze dokładają swoją wiedzę ekspercką i to, co widzą, co się dzieje na rynku, w otoczeniu rynku mieszkaniowego. I teraz jak im szło? Drugi element to jest, jak im szło do tej pory. W jaki sposób udawało się te rzeczywiste zmiany cen projekcji przewidywać i na ile te przewidywania się sprawdzały. Fantastyczna analiza, która pokazuje właśnie, że nie tylko robiliśmy pewne projekcje, ale przyznajemy się, czy dobrze nam poszło, czy nie. I tutaj są bardzo twardzi. Zobacz, spójrz na grafikę, którą tu Ci teraz wyświetlam. Świetnie, że pokazują i komentują, co dobrze przewidzieli, co źle przewidzieli, ale w tej grafice jest jedna bardzo ważna rzecz, bo jak, jak zauważysz, oni przewidzieli niższą cenę, jaką będą miały mieszkania w dzisiejszym okresie, niż rzeczywiście mają, tak? Czyli ich projekcja była bardziej konserwatywna, zakładali mniejszy wzrost cen. I teraz zobacz, analizują wstecz, co by było, gdybyśmy założyli do naszego modelu rzeczywiste dane ym, o rynku materiałów budowlanych, o stopie bezrobocia, czyli te elementy, które uwzględniają jako wsadowe do analizy, jakby się zachował nas, nasz model, gdybyśmy po prostu znali, a nie musieli przewidywać, jaki będzie poziom na przykład bezrobocia czy zmian cen materiałów budowlanych. Tutaj podpowiem Ci, że ich bardzo zaskoczyło to, że ceny materiałów budowlanych nie rosły tak szybko jak do tej pory, więc tutaj o to musieli skorygować swoją analizę. I zobacz, okazuje się, że gdyby mieli rzeczywiste dane o tych cenach rynkowych materiałów budowlanych i o bezrobociu, to ich analiza byłaby bardzo zbliżona, to widzisz na czerwonej linii, bardzo zbliżona do rzeczywistych cen mieszkań. Jednym słowem, wniosek jest taki, mają bardzo sensowne założenia, oczywiście nie są w stanie dokładnie przewidzieć, jakie będzie bezrobocie, ale to, jaki wpływ to bezrobocie ma na cenę, mają bardzo dobrze opracowane i pokazują naprawdę wysoką klasę, że potem dyskutują z nami, pokazują nam, gdzie się mylili, gdzie mogli to lepiej policzyć. I teraz zobacz, skoro już wiemy, że uwzględniają bardzo ciekawe czynniki i robią to w sensowny sposób, mają zaszyte to w modelu ekonometrycznym, bo uzyskują bardzo zbliżone do rzeczywistych potem wyników projekcje, to teraz przechodzimy do najciekawszego elementu, czyli co przewidują na dwudziesty trzeci, dwudziesty piąty, do dwudziestego piątego roku. I zobacz, tutaj kolejna grafika. W skrócie mówimy o spadku dynamiki cen mieszkań, a nie o spadku cen mieszkań. Czyli, tak jak niektórzy mówią, ceny zaczynają spadać. Nie zaczynają spadać ceny. Zaczynają wolniej rosnąć i to świetnie widać tutaj na tym wykresie, gdzie rok dwa tysiące dwudziesty drugi był szczytem dynamiki tego szybkiego przyrostu ceny. Później w dwa tysiące dwudziestym trzecim widać, że te ceny przestaną rosnąć, ale nie spadną, przestaną rosnąć, utrzymają się na tym samym poziomie, co są teraz. Ale już biorąc pod uwagę, co się będzie działo na rynkach materiałów budowlanych, co się będzie działo z bezrobociem, już przewidują, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ceny wzrosną o pięć i pół procent, a w dwa tysiące dwudziestym piątym o kolejne osiem i cztery dziesiąte procenta.
Co ważne, w analizę swoją korygują w dół. Jest tam wyraźnie komunikat, że nastąpiła też ekspercka korekta cen w dół, czyli przyjmują bardzo konserwatywne założenia, jeśli chodzi o cenę i to lubimy. Lubimy, jeśli ktoś nie epatuje emocjami, tylko łagodzi i stara się raczej nie rozbudzać emocji. Ale zobacz, w tym przypadku oni korygują te ceny w dół, czyli ten wynik, który tutaj jest pokazany, on już jest po korekcie eksperckiej. Co wpływa na tą korektę ekspercką? Też o tym mówią. Spadek popytu gotówkowego, czyli przewidują, że no już gdzieś ta gotówka powoli zacznie się kończyć inwestorów gotówkowych. Po drugie, wyhamuje dalej akcja kredytowa. Już to widzimy, to będzie dalej następowało. Utrzymują, utrzymają się nadal wysokie stopy procentowe stosunkowo, choć niektórzy mówią, że są za, nis- za niskie, i obniży się relatywnie wysoka do tej pory marża deweloperów, ale u tych mniejszych deweloperów. Czyli jednym słowem, przekładając to na prostszy język, zakładają, że będą jakieś przeceny u mniejszych deweloperów. Czynniki z kolei, które nie są ujęte w tym modelu, ale też mówią, że mogą zadziałać in plus, jeśli chodzi o cenę, są następujące. Przewidywany, dyskutowany w tym momencie projekt wprowadzenia nowego kredytu hipotecznego dla małżeństw, dla rodzin na start, które chcą kupić pierwsze mieszkanie na swoje potrzeby własne, gdzie kredyt ten był oprocentowany około dwa procent w skali roku. To jest bardzo ciekawa rzecz. Nie wiadomo, kto ma za to zapłacić i tak dalej, ale generalnie sama koncepcja, że był dostępny super tani, stabilny, ze stałą stopą procentową kredyt dla osób, które rzeczywiście chcą kupić pierwsze mieszkanie konsumpcyjne, w mojej osobistej ocenie to jest ciekawy pomysł. No szkoda, że pewnie będą musiały tu zagrać siły pozarynkowe, żeby taki produkt powstał, ale generalnie ma to na pewno duży impuls, polepsza też sytuację tych rodzin i duży impuls do tego, żeby zwiększyć popyt na mieszkania. Kolejnym elementem, który nie uwzględniają, a mówią, że może mieć duży wpływ na cenę in plus, to jest dalszy napływ uchodźców, bo jak wiemy, ci uchodźcy cały czas do nas w związku z wojną na Ukrainie, która cały czas się przedłuża, trudną sytuacją zimową na rynku energetycznym w Ukrainie, tych, tych uchodźców cały czas przybywa i dodatkowo zakładają, że może nastąpić ograniczenie podaży ze strony deweloperów, że oni przestaną budować albo przestaną budować w takim tempie. I to są jeszcze czynniki, które mogą dodatkowo zwiększyć ten przewidywany wzrost cen. Jakie z tego wszystkiego teraz płyną wnioski? No bo teraz dobrze, jest przewidywanie Credit Agricole, mówi w sumie to, w dwa tysiące dwudziestym trzecim ceny zostaną takie jak są teraz, a w dwudziestym czwartym i w dwudziestym piątym zaczną rosnąć, a co więcej, mogą się zdarzyć takie czynniki, które sprawią, że będą rosły i jeszcze szybciej. Po pierwsze, wniosek jest taki. Brawa dla Credit Agricole za odwagę i rzetelne podejście, za sam fakt stworzenia modelu, który tworzycie przez wiele już miesięcy, kwartałów, a pewnie nawet lat, i go update'ujecie, uczycie rynek, uczycie siebie, jak ten model ulepszyć. I super, że on nam towarzyszy już przez dłuższy czas, więc możemy zobaczyć, jak on się zachowuje w czasie. To nie jest jednorazowa publikacja na czyjeś zamówienie. Nie, to jest metodologiczny opis rzeczywistości, który ma za zadanie jak najlepiej zaprojektować cenę mieszkań. I super, że też dzielicie się tym opisem metodologii, bo my, jako odbiorcy tego raportu, możemy widzieć dobrze, to co wzięliście pod uwagę, a czego nie.
Ale dobrze, teraz kolejny ważny wniosek to to, żeby we wszystkich rozmyślaniach, dyskusjach, o cenach, o trendach nie opierać się na anegdotach, nie opierać się na opowiastkach czy swoich własnych przemyśleniach, tylko o twarde dane. Ekonomia lubi dane, te dane są, tylko musi się znaleźć ktoś odważny, kto o nich mówi, kto je analizuje, a nie tylko twierdzi, no wydaje mi się, że się stanie coś, bo ten powiedział tamto, a tamten zrobił coś innego. Nie, rynek jest czymś znacznie bardziej skomplikowanym niż ruchy pojedynczych ludzi, pojedyncze wypowiedzi nawet polityków wysokiego szczebla. Trzeba patrzeć na to, co się dzieje w strukturalnych danych, takich jak na przykład bezrobocie, czy takich jak ceny materiałów budowlanych. I teraz dla mnie z kolei wniosek jest taki. To jest bardzo dobry moment, żeby pójść na zakupy. I myślę, że każdy, kto myśli o inwestowaniu w mieszkania, powinien z tego wyciągnąć taki wniosek. No bo zobacz, skoro te ceny się zatrzymały, my możemy teraz spokojnie kupować. I dwudziesty trzeci rok to może być taki moment na spokojne zakupy mieszkań. Można sobie oglądać, można negocjować ceny, można sobie wybierać. To już nie te czasy, kiedy musisz szybko kupić mieszkanie, bo ci zniknie. Więc to jest dobry moment na rzetelne, świadome kupowanie mieszkań, póki ceny nie zaczną znowu rosnąć. W dwudziestym czwartym, dwudziestym piątym roku będzie już drożej. Zobacz, pokazuję Ci jeszcze kolejne dane na temat przewidywań inflacji Narodowego Banku Polskiego. I oczywiście te przewidywania, ktoś może mówić wiarygodne, niewiarygodne, ale dobrze, ale takie są. I nawet zakładając, że ona będzie wyższa, to przyjmijmy konserwatywnie, że wyniesie tyle, co właśnie na tej grafice, której widzisz. Co się dzieje w sytuacji, kiedy ktoś jednak nie podejmie teraz decyzji, żeby kupować mieszkań, a te przewidywania N B P u odnośnie inflacji się sprawdzą i jednocześnie przewidywania Credit Agricole odnośnie cen mieszkań też się sprawdzą. Zobacz, w jakiej sytuacji będzie inwestor, który wstrzyma się, czekając dwa lata z decyzją. Po pierwsze, skumulowana inflacja do dwudziestego piątego roku wyniesie kolejne dwadzieścia cztery procent. Już nie licząc inflacji za dwudziesty drugi rok. Z dwudziestego trzeciego, czwartego, piątego roku wyniesie dwadzieścia cztery procent. Więc o tyle straci wartość jego pieniądza, który ma w tym momencie odłożony i czeka na zakupy, okazyjne zakupy. Pieniądze stracą na wartości. Z drugiej strony osoba, która rzeczywiście, e, kupi mieszkanie dopiero w dwudziestym piątym roku i raport Credit Agricole, ich prognoza sprawdzi się, będzie musiał ktoś taki kupić mieszkanie piętnaście procent drożej niż teraz, teraz nominalnie. W związku z tym w sumie te dwadzieścia cztery plus piętnaście to już masz trzydzieści dziewięć, prawie czterdzieści procent straty, tak, nazwijmy to stratą, do dwudziestego piątego roku, jeśli nie podejmiesz działania w najbliższym roku, żeby kupić mieszkanie. Nie wiadomo, czy tak będzie. Ale rzeczywiście akurat ta prognoza, te analizy tutaj przedstawiane pokazują, że mają dużą skuteczność, dużą wiarygodność, dużą precyzję w przewidywaniu tego, jak ta cena będzie się kształtować, a co więcej, raczej do tej pory w poprzednich pomiarach Credit Agricole prognozowała niższe ceny niż w rzeczywistości były na rynku. Dla mnie to wszystko jest to kolejnym argumentem za tym, żeby dobrze wykorzystać dwudziesty trzeci rok i w dwa tysiące dwudziestym trzecim wybrać się na zakupy, kupić mieszkanie inwestycyjne, bo można kupić spokojnie, bezpiecznie, wybierając, robiąc to sensownie i z głową.
Bez pośpiechu. I teraz, jeśli chciałbyś dołączyć do takiego programu, gdzie szukam pięciu osób, którym chciałbym pomóc kupić mądrze mieszkanie na wynajem, to zapraszam Cię, tutaj poniżej jest link do zapisu na rozmowę. Pomagam osobiście kupić zainteresowanym inwestorom mieszkanie na wynajem na pokoje w Warszawie. Jeśli coś takiego Cię interesuje, masz kapitał na to, aby takie mieszkanie kupić, ja mogę Cię przez ten proces przeprowadzić i zrobić go za Ciebie. Napisz, zadzwonię do Ciebie i ustalimy wspólnie, czy ja mogę Tobie pomóc i Tobie taki sposób inwestowania w dwa tysiące dwudziestym trzecim jawi się jako dobry pomysł. Tymczasem, czy skorzystać z tej opcji, czy nie, czy wierzyć analizom Agricole, czy nie, zobaczymy, co przyniesie przyszłość, a tymczasem życzę Wam, jak zawsze, dobrego najmu.